Krakowski Salon Ekonomiczny Narodowego Banku Polskiego obchodzi równy rok i z tej też okazji chcieliśmy uczcić znamienitych partnerów, naszych sympatyków, osoby, którymi współpracujemy, które szanujemy. Grossi Cracovienses, bo tak się nazywa prestiżowa nagroda Narodowego Banku Polskiego, to jej pierwsza edycja jest przyznawana osobom i instytucjom, które w sposób wyróżniający wpływają na rozwój gospodarczy, naukowy, edukacyjny, promocyjny zarówno Krakowa, jak i całej Małopolski. Przyznawana aż w sześciu kategoriach: kategoria edukacja, instytucja samorządowa, media, przedsiębiorstwa, stowarzyszenie gospodarcze oraz instytucja. W tym roku wyjątkowo odznaczyliśmy nagrodą specjalną świętej pamięci redaktora Janusza Michalczaka, osobę, która, można powiedzieć, poświęciła całe życie swoje zawodowe, dziennikarskie dla Krakowa i dla Małopolski.